Cześć, witam Was bardzo serdecznie. E, ja jestem Wojtek i co dzisiaj będziemy robić? Słuchajcie, dzisiaj mamy osiemnastego marca, godzinę dziesiątą dwadzieścia dwa. E, co? E, jestem na, na, na tej działce drugiej, którą wzięliśmy teraz pod dzierżawę. Pierwsza działka już jest orana. Teraz no wystarczy, żeby to poleżało chwilę i, i przygotować to pod siew. E, tu jest druga działka. Lecz co z tymi działkami jest ogółem nie tak? Działki były nieużywane około dziesięć lat, może trochę więcej. Także ziemia tutaj jest odpoczęta. E, jedyny problem jest taki, że tutaj e, prze-, przez ten e, czas nieużytkowania po prostu u-, urosły takie chaszcze. One mają około tak powiedzmy dwóch metrów wysokości. Teraz aktualnie jest to y, zjeżdżone walcem. Po co ja to zjeździłem walcem? Po to, żeby to położyć. Y, I co? No to są o takie chaszcze po prostu. Takie zielsko. Y, to w lecie ogółem zakwita na taki żółty kwiat. To jest jakieś, y, jak, jakieś zielsko, nie wiem, nie pamiętam jak to się nazywa. Kwitnie ogółem żółtym kwiatem. I co? Zostało to zwalcowane, położyliśmy to. No i teraz sprawa jest tego typu, ja to jeżdżę talerzówką. Oczywiście e, lepszą robotę by tu zrobił mulcher, ale niestety nie, nie posiadamy. A, a, a wynajęcie tego, no to to są już koszty spore. Także nie mamy, trzeba sobie to inaczej, inaczej jakoś radzić. Walczę z tym talerzówką. Ogółem zjeździłem to już e, dwa razy. Raz zjeździłem na, na, na maksymalnym rozłożeniu e, talerzówki tak, żeby po prostu mi to cięło te zielsko. Teraz i zjeździłem to tak dwa razy, teraz ją rozłożyłem maksy, maksymalnie tak na, pod, na literę X i, i staram się to jeszcze trochę pociąć, no bo wiadomo, ciężko się to ora. Na tamtej działce e, próbowaliśmy to, to orać bez e, jeżdżenia talerzówką, no i problem był taki, że pług się za, za, zapychał to e, cały czas. Także stwierdziliśmy, że, że przejeździmy e, to talerzówką. Ja tutaj mówię od razu, ja tutaj nie mam na celu uprawić tego pola talerzówką. Chodzi mi tylko i wyłącznie o to, żeby tą wie, e, wierzchnią warstwę tej zieleniny po prostu ściąć, żeby ją pokrócić, no bo to jest po prostu badyl dosyć długi i, i to się wszystko po prostu zapycha. Także ja mam to na celu tylko i wyłącznie, żeby to e, y, tak jakby ściąć, skrócić ten e, badyl. Dobra, widzę, że już brat jedzie z rębakiem, bo tutaj gdzieniegdzie trafiły się, e, po prostu zostały te, te gałęzie e, drzew, gdzie tutaj gdzieniegdzie rosły, to, to, to wszystko po prostu zostało powyrywane, także jedzie e, ruseczkiem z rębakiem, żeby to, to pociąć. Ja lecę już trzeci raz to E, także co? E, gadał raczej nic nie będę, bo, bo wiadomo jak to słychać, jak ciągnik chodzi na, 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 na wysokich obrotach, także co? Ja ubieram kamerę na głowę i lecimy. Myślę, że, że kamera będzie dobrze ustawiona i powinniście w miarę większość rzeczy, którą chciałbym wam pokazać, widzieć. E, dobra, wsiadamy. Powiem wam, ta talerzówka jak na razie e, nie robi na, na Fergusonie jakiegoś większego wrażenia, no ale wiadomo, to chodzi tylko po wierzchu. E, wiadomo, jakby to w miękkiej ziemi wlazło gdzieś głębiej, no to wiadomo, zacząłby coś czuć. Ogółem ja jeżdżę na, na dwójce e, szosowej, także żeby to szybko w miarę zrobić. Dobra, palimy i jedziemy. Była smarowana, ale dalej tak troszkę łożyska przypiskują, trzeba będzie to rozebrać i, i pewnie łożyska powymieniać.
Ogółem zapomniałem wam powiedzieć, co tu będzie e, siane. Będzie tu siana mieszanka pszenicy z owsem. Jak na pierwszy raz, no bo e, przewidujemy, że nie będzie tu jakiegoś dobrego plonu, bo zapewne zarośnie tutaj chwastem dosyć sporo to pole za pierwszym razem. Także na pierwszy rzut pójdzie tu mieszanka, a, a na drugi rzut może pszenica lub jęczmień. Zobaczymy jeszcze.
Tutaj jest jeszcze ta część lasu, która będzie wycięta. I dobra. Tyle będzie na tego wszystkiego na dzisiaj. Ja tu lecę dalej z nagrywaniem. Znaczy z nagrywaniem, z pracą, a, a, a my się widzimy następnym razem. Dobra, cześć.